Wszystko w porządku, Oskarze? Jesteś jeszcze cały?
Humor to zagadnienie wykraczające poza zakres moich funkcji, Kate Walker. O tym powinnaś już wiedzieć.
Oskarze, przestań! Nie nudź! Wydostaliśmy się przecież cali i zdrowi z tego koszmarnego miasta. Dodam nawet, że zachowaliśmy przy tym fason.
Fason to odpowiednie słowo.
Hej, co ty robisz na peronie? To niepodobne do ciebie.
Chciałem zaczerpnąć trochę powietrza i pozbyć się pajęczyn z moich złączy, ale ten słony wiatr jest jednak nieprzyjemny. Rozsądniej będzie, jeśli wrócę do naszego ciepłego pociągu.
Rozluźnij się, Oskarze. Oskarze, chyba wszystko gotowe. Możemy ruszać.
Usiądź wygodnie, uruchamiam silnik i ruszamy. Wkrótce przyjdę skasować twój bilet.
Oskarze, przestań!
Panno Walker! Panno Walker! Proszę zaczekać. Proszę zaczekać! Proszę jeszcze nie odchodzić.
Panie Feliksie, o co teraz chodzi? Czy coś się stało Madame Romański?
Nie, wcale nie. Nasza ulubiona diwa czuje się wyśmienicie. W recepcji jest paczka dla pani. Powiedziałem Feliksie, ona musi ją mieć, zanim odjedzie.
Paczka? Dla mnie? Ależ to niemożliwe.
Ma wyraźnie napisane, panna Walker.
Dlaczego nie powiedział mi pan o tym wcześniej?
Właśnie teraz ją otrzymałem.
Dobrze, a kto ją dostarczył?
Nie wiem. Na chwilę spuściłem z oczu recepcję. Trwał mecz, rozumie pani. A potem się pojawiła. Na blacie recepcji. Proszę ją odebrać.
Dobrze.
Halo?
Co się z tobą dzieje, Kate?
Panie Marson, proszę, proszę naprawdę zrozumieć.
Zrozumieć? Oto co rozumiem. 1. Nasz główny klient jest gotów olać tę całą bandę, jeśli umowa nie zostanie podpisana w ciągu 24 godzin.
Atakujcie! Atakujcie! Atakujcie!
2. To będzie kosztowało naszą firmę Multidineros. I 3. Zrobiłem poważny błąd, powierzając ci tę sprawę. Oto co rozumiem.
Wiem, to wcale tak nie wygląda, ale...
Żadnych ale, Walker! Szukasz jakiegoś stetryczałego starca i robisz z tego nie wiadomo co!
Atakujcie! Atakujcie! Atakujcie!
Wie pan, on wcale nie jest stetryczały. On ma zmysł twórcy.
Skończ te banialuki! Nie będę słuchać wymówek, chcę...
Muszę kończyć, panie Marson. Chyba coś mam.
Tak! Gol! Halo? Tu recepcja. Felix Śmietana do usług. Tak, madam, tak, tak, tak. Stoi tuż przede mną, madam. Natychmiast, proszę, oczywiście. Panno Walker, madame Romański pragnie, by pani przyłączyła się do niej jak najszybciej w barze hotelowym.
Już idę. Madame Romański, chciała się pani ze mną zobaczyć?
Ach, jesteś, moja droga! Porozmawiajmy przed twym odjazdem. Nie chciałabym, żebyś miała zły obraz sytuacji. Pomijając incydent w Komkolzgradzie, jestem ci niezwykle wdzięczna. Pozwoliłaś mi zapomnieć o życiu tutaj, na tej martwej plaży, na której przesiaduję całymi dniami coraz bardziej znudzona.
Bardzo się cieszę.
Czas biegnie tak szybko. Jednego dnia jesteś u szczytu sławy. Wydaje ci się, że to nigdy nie minie, aż pewnego dnia pryska bańka mydlana, a ty znikasz zapomniana.
Madame Romański, ta zaduma i przygnębienie zupełnie do pani nie pasują.
A jeśli nie ma wokół ciebie nikogo, kto zechciałby pomóc, zatapiasz się w niekończącej się ciemnej zimie.
Pewnie powinna pani odpocząć. To były trudne, wyczerpujące chwile. Musi pani być zmęczona.
Kiedy tu przybyłam, Hans dał mi poczuć ten smak życia. On też był chory. Tak bardzo kaszlał. Z pewnością spędził zbyt wiele czasu w fabrykach, wdychając ich dym. Potem poczuł się lepiej i odjechał, a ja zostałam tu ze swymi wspomnieniami.
Hans Voralberg?
Hans Voralberg był taki radosny, taki beztroski. Był oczywiście, jak mówią, trochę prostoduszny. Był jak dziecko. Dziecko budujące fantastyczne zabawki. Myślę, że go kochałam.
I Bóg jeden wie, gdzie teraz może być.
Przyleciał samolot z zaopatrzeniem dla hotelu. Może powinnaś wyjść na zewnątrz.
Nie rozumiem.
Jestem już stara i zmęczona. Było mi bardzo miło cię poznać, Kate Walker.
Do widzenia, James. Opiekuj się Madame Romański.
Zawsze to robię, proszę pani. Niech szczęście pani sprzyja. Śnieg to dobry znak.
Naprawdę?
Śnieg odpędza wiatry i przykrywa sól i piasek. Powietrze staje się czystsze. Doskonałe warunki do spaceru dla zdrowia.
Dziękuję za wszystko, James. Dzień dobry panu. Pan Voralberg? Hans Voralberg?
Przyprowadziłaś pociąg. To świetnie.
Panie Voralberg, nie ma pan pojęcia, jak się cieszę, że wreszcie pana spotkałam. Jestem
Gdzie jest Anna?
Pana siostra odeszła, panie Voralberg. Bardzo mi przykro.
Rozumiem. W innym razie to ona by tu była, prawda? Nie ty.
Tak, ma pan rację. Jestem Kate Walker. I...
Kate Walker. Dobrze, odjeżdżam swoim pociągiem. Bardzo daleko.
Dokąd?
Na Syberię.
Syberia? Przepraszam, panie Voralberg. Mam polecenie, by sfinalizować sprzedaż pana fabryki Valadilajne. Pan rozumie, to moja praca.
Anna mówiła mi o tym. Automaty. To już koniec, tak?
Panie Voralberg, fabryka należy do pana i potrzebuje pana podpisu, by dokonać transakcji.
Dobrze, a potem odjeżdżam pociągiem.
Oto umowa sprzedaży. Dam panu chwilę, by mógł pan się z nią zapoznać. Pana siostra przyjęła te warunki. Wszystko, czego potrzeba, to pana podpis. Podpisał pan tak po prostu? Bez czytania?
Nie umiem czytać. Nie wiem, jak to się robi, Kate Walker.
W takim razie przeczytam to panu.
Nie trzeba. Zostaw to. Muszę odjechać pociągiem, Kate Walker.
Jak pan sobie życzy. Życzę panu przyjemnej podróży. Tak?
Słuchaj, Walker, zdecydowałem, że wysyłam ci wsparcie.
Nie ma potrzeby, panie Marson.
To znaczy?
Hans Voralberg właśnie podpisał. Wszystko jest już w dechę.
Mówisz, że...
Tak, właśnie to, że Voralberg Manufacturing jest wyłączną własnością Universal Toy Company.
Ale to super wieści! Dobra robota, wspaniała robota, Walker! Prawdziwy majstersztyk! Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, Kate. Gratulacje!
Dziękuję.
Dobrze, więc wracaj do nas jak najszybciej. Chcę, by te papiery wylądowały do jutra na moim biurku. Moja sekretarka zorganizuje natychmiast spotkanie z Universal Toys. Z pewnością będziesz chciała osobiście wręczyć kontrakt, co? Tak sobie myślę, że nie mam kogo przydzielić do sprawy lotniska Szwan. Szykuje się duży proces, prawdziwa szansa. Masz tę robotę. W ten sposób chcę ci podziękować, Kate Walker.
Jest pan taki uprzejmy.
Masz przed sobą wielką karierę prawniczą, Kate. Do zobaczenia jutro. Dobrze się spisałaś i nie zgub papierów, a? <laughs> To byłaby najgłupsza rzecz. <laughs>
Tak, bardzo głupia.
Kate Walker?
Tak, panie Vorarlberg?
Czy ty też jedziesz pociągiem, Kate Walker?
<laughs> Nie. Tego nie miałam w planach, ale dziękuję za propozycję. Dla mnie ta przygoda kończy się tutaj, panie Vorarlberg.
Szkoda, naprawdę głupio. Nie lubisz przygód, prawda?
Ale ja, to znaczy, może, to nie takie proste.
Tak.
Muszę wracać do Nowego Jorku. Czekają tam na mnie.
Rozumiem. Samolot. On też leci do Nowego Jorku.
Sądzę, że powinnam to sprawdzić.
To rozsądne. Być może. Do zobaczenia, Kate Walker.
Tak, do zobaczenia, panie Vorarlberg.